Bardzo proszę, Radio Maryja, halo?
Halo? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica.
Bardzo proszę. Teraz i zawsze.
Proszę ojca, czy ja mogę podać taką nietypową wiadomość dla pani, która pytała się o metody zwalczania mrówek?
Bardzo proszę. Jesteśmy w rodzinie Radia Maryja, a ten problem dotyka myślę, że zwłaszcza wielu, zwłaszcza.
Wielu. A ja słyszałam właśnie w telewizji, że jest tak w zoo w Warszawie takie zwierzę, które się nazywa mrówkojad i pani dyrektor zoo wypowiadała się, że można
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Kłania się Halina Zamel z Gardei.
Prosimy pani Halino.
Ja chciałabym parę słów powiedzieć w tej... Oj Boże, jakaż bolesna sprawa. Ja po prostu chcę zwrócić uwagę Państwa na to, że historia Polski kołem się toczy. W tej chwili jesteśmy w drugiej połowie XVIII wieku. Wówczas, kiedy Polska przestawała istnieć. Nie było wojska, obcy kapitał, sługusy, zwierzęta, które są dla mnie najukochańszą rzeczą na świecie, bo mam i wielbię te nasze czworonożne czebności gatunków i tak dalej, i tak dalej. No nic nowego pod słońcem, przecież ziemia polska jest wykupywana. Zamiast upraw, proszę Państwa, mamy pola golfowe. Piękne polskie wyroby z lnu. A czy żółcą się pola łubinami? Kiedy mogą wyciąć Polacy, a my sobie ten papier gotowy kupimy. I teraz co się dzieje z tym papierem w Polsce? Prasowy. Zdemoralizować młodzież, niech biega durnowata z tymi dniami, prawda, zatruć narkotykami. Wyzywam Polaków od idiotów, no bo ludzie mądrzy reagowaliby, a Polacy jakoś nie bardzo. Więc śpijcie Polacy dalej, a przebudzenie będzie cholernie bolesne.
Na wieki wieków amen.
Ja chciałam uprzejmie poprosić tego ojca Piotra, bo tyle razy dzwonię, jeszcze ani razu się nie dodzwoniłam. Dopiero pierwszy raz dzisiaj. Już ile dni ja próbowałam, ale akurat chyba rozmawia, teraz tam słyszę, jakaś pani, bo niektórzy to dzwonią tak często, a ja jeszcze nawet jedyny raz się nie dodzwoniłam. To wyłączyć, tak? Dobrze.
Aha, no <laughs> świetnie, mamy program rozrywkowy dzisiaj, widzę.
Radio Maryja, bardzo proszę.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze Dziewica.
Teraz i zawsze.
Proszę ojca, chciałbym kilka słów właśnie na ten temat dzisiejszy.
Kto telefonuje? Kto telefonuje jeszcze? Tylko takie pytanie.
Tak?
Kto telefonuje? Halo?
Ja nie rozumiem.
Kto
Tak długo powinien pieścić żonę, żeby ona już pragnęła jego. A kiedy odda żonie już swoje nasienie i u niego się skończy wszystko, to nie powinien się od żony odsuwać. Ja się na tym nie znam. Tu nie wchodzę w jakieś tam sprawy orgazmów, to nie jest istotne. To jest bardzo pożyteczne, ale to wcale nie jest najważniejsze. Ważne jest, żeby siebie sobie dali. Żona się mężowi cały czas daje. Ale mąż żonie kiedy się da? Jak długo to mu sprawia przyjemność, tą żonę bierze. A przecież on się musi także żonie oddać. A oddać się może wtedy, kiedy u niego już się wszystko skończyło, już nastąpiła impotencja i nie myśli tylko o sobie, chce mu się spać, to się odwraca i już chrapie, a żonę zostawia. Tylko trwa przy żonie, choćby przez pieszczotliwe słowa. Trwa przy niej tak długo, aż ona będzie nasycona. Ale na ten temat to więcej by mógł powiedzieć lekarz.
Dziękuję bardzo ojcu za to poruszenie tego tematu. Tym bardziej, że coraz powszechniej panuje mit orgazmu, że on jest niezbędny, konieczny, jak najwięcej, jak najczęściej, a jeżeli, broń Boże, kiedyś nie wystąpi, to już jest tragedia. Tak, dziękuję. Było pytanie, czy gorąca kąpiel, czyli po prostu podgrzanie jąder jest metodą naturalną zapobiegania płodności. Może ja bym tutaj odpowiedział, że chyba palnikiem trzeba było przygrzać, żeby obezpłodnić, ale gorąca kąpiel to nie.
No więc jeżeli ułożenie miało być takie, że mąż jest na żonie, mógłby się tak bidak zasapać, że mogło być to niebezpieczne. To dlaczego? Dlaczego tak musi być? Tylko dlatego, że żonie jest milej, kiedy jest pod mężem? W tym wypadku chyba słuszną rzeczą będzie, żeby żona była na mężu. A już jaka ta pozycja będzie, to jest naprawdę obojętne. Mąż przed rozpoczęciem aktu sakramentalnego powinien
Świat w milczeniu patrzył w okno Twe. Świat zrozumiał, straciliśmy Cię. Lecz me serce już nie smuci się, bo ja ciągle, ciągle słyszę Cię. Ojcze, pomóż kroczyć drogą Twą. Ojcze święty, nie opuszczaj mnie.